Polityka społeczna to działalność państwa, w dużej mierze samorządów, organizacji pozarządowych na rzecz rozwoju warunków życia, pomocy drugiemu człowiekowi, zaspokajanie potrzeb społecznych, zawodowych, edukacyjnych, szeroko rozumianych wielu obszarów, które stanowią życie społeczne. My jako powiat kościerski zaspokajamy potrzebę poprzez realizację zadań przez nasze jednostki. Od Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie począwszy, poprzez Dom Pomocy Społecznej w Cisewiu, Dom Pomocy Społecznej w Stawiskach, jak i Centrum Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Kościerzynie oraz warsztaty terapii. Szanowni Państwo, jest wiele zadań przypisane prawem, ale jest wiele projektów realizowanych przez wymienione przeze mnie jednostki na rzecz potrzeb lokalnych społeczności. Od polityki senioralnej poprzez instytucjonalną pieczę zastępczą, rodziny zastępcze. My staramy się zaspokajać potrzeby naszych mieszkańców poprzez nasze instytucje, które przed chwilą wymieniłam, poprzez realizację projektów ze środków zewnętrznych, które co roku realizujemy, poprzez diagnozy, strategie czy rozmowy z organizacjami pozarządowymi, którzy zwracają nam uwagę na kwestie bieżące i potrzeby naszych społeczności. W ogromnej mierze te zadania realizowane są przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, które to realizowane są przez naszych dobrych specjalistów wykształconych i skonkretyzowanych na potrzeby drugiego człowieka, szczególnie mieszkańców powiatu kościerskiego, Serca Kaszub.
Od 2020 roku Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie realizuje projekt pod nazwą Rodzinnie w powiecie kościerskim. Projektem objęte zostały 344 osoby, szczególnie te zagrożone ubóstwem lub wykluczeniem społecznym oraz ich rodziny. Szczególną opieką objęci zostaną przede wszystkim seniorzy, osoby z niepełnosprawnością i chorobami przewlekłymi, dzieci i młodzież oraz opiekunowie osób potrzebujących wsparcia w codziennym funkcjonowaniu, a także kandydaci oraz osoby sprawujące pieczę zastępczą. Wartość pozyskanych środków to ponad 4 miliony złotych.
W ramach tego projektu rozpoczęliśmy modernizację, remonty pomieszczeń tego budynku, tej części, której PCPR zajmuje. Udało nam się w ten sposób pozyskać środki na sam remont, jak też na wyposażenia. Dzięki temu dofinansowaniu Mogliśmy wesprzeć działalność całego PCPR-u.
Dzięki pozyskanym środkom udało się wyremontować m.in. recepcję w budynku głównym, dużą salę, która po remoncie pełni dwie funkcje, szkoleniową, a także może służyć jako sala zabaw dla dzieci. Nowy wygląd i funkcjonalność zyskały także sale terapeutyczne przeznaczone dla psychologów, terapeutów, psychoterapeutów, a także specjalistów od terapii sensorycznej. Projekt zakłada działania w trzech obszarach: rodzina, osoby niepełnosprawne oraz seniorzy. Pierwszym obszarem objętym pomocą jest rodzina. Tutaj pomoc skierowana jest zarówno do rodziców biologicznych, a także opiekunów prawnych.
Mogą korzystać ze wsparcia wszystkich specjalistów od psychologa, psychoterapeuty, terapii uzależnień, prawnika, psychiatry, poprzez wsparcie dla dzieci, poprzez warsztaty dla dzieci z problemami ADHD i trudnościami w przystosowaniu się do życia. I te zadania są skierowane zarówno do rodzin biologicznych, które mają trudności w realizacji obowiązków rodzicielskich, jak też dla rodzin zastępczych i ich wychowanków.
Kolejną grupą, która została objęta dodatkowym wsparciem dzięki projektowi, są osoby niepełnosprawne.
Dla nich udało nam się pozyskać też wsparcie poprzez prawnika, psychologa, no i przede wszystkim osobę, doradcę środowiskowego, który może wyjeżdżać do osób i wyjeżdża dla tych, które nie mogą przybyć tutaj na miejsce. Mamy wypożyczanie sprzętu rehabilitacyjnego, jak też możemy wspierać poprzez wskazywanie różnych innych form pomocy, nie tylko z naszej instytucji.
Ostatnią grupą, która została objęta projektem Rodzinnie w powiecie kościerskim, są seniorzy.
W ramach projektu razem z partnerem udało się utworzyć klub seniora w gminie Stara Kiszewa. Jest on bardzo rozpowszechniony i uczestnicy są bardzo zadowoleni z tej działalności i form wsparcia, które się oferuje w tym klubie.
Pozyskane środki przeznaczono nie tylko na remonty i wsparcie terapeutyczne. Część z nich przeznaczono także na wsparcie szeroko pojętej integracji społecznej.
Możemy dzieciom oferować wsparcie poprzez animacje, warsztaty z animatorami. Są też przygotowane imprezy integracyjne, jak też dzieci i rodzice dorośli, uczestnicy korzystają z takiej formy wsparcia jak karnety na siłownię, karnety na basen, młodzież z klubu, która się usamodzielnia, również ma przygotowane wycieczki. Rodzice zastępczy z dziećmi z pieczy mają możliwość wycieczek kilkudniowych i w ramach tej działalności się integrować.
Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Regionalny Program Operacyjny Województwa Pomorskiego na lata 2014-2020.